Witajcie, chwała Chrystusowi. Z tej strony pastor Artur Jankowski. Dzisiaj jest dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. E, widzieliście przed chwilą e, wybrane artykuły z ostatnich dni, e, które generalnie no, mówią same za siebie. Tak? To są artykuły e, mainstreamowe, które e, opierają się na e, faktycznych wydarzeniach, które ustala nasz rząd w tej chwili. As we speak. Właśnie w tej chwili. Chciałbym, abyście zauważyli w tym, co się dzieje przez ostatnie miesiące, na jeden bardzo ważny wzór. Jak poznacie ten wzór, to zrozumiecie, wszystko, co się dzieje generalnie. Zrozumiecie, co nadchodzi i zrozumiecie, jak szybko nadchodzi. Wzór polega na wywoływaniu, zaczynaniu konfliktów na całym świecie, doprowadzania ich do piku, czyli do zenitu i tymczasowym wyciszaniu tych konfliktów. Niedawno mieliśmy generalnie oblężenie Tajwanu przez siły marynarki wojennej Chin. Tam sytuacja rośnie, napięcie rośnie. Już, już wydaje się, że Chiny, przeprowadzając ćwiczenia marynarki wojennej, otoczyły całkowicie Tajwan i szykują się do ataku. Po dwóch, trzech tygodniach sytuacja w mainstreamowych mediach zostaje wyciszana. Zagrożenie zostaje cały czas. Wrogość, nienawiść, armia przyszykowana do inwazji zostaje. Ale mainstreamowe media wyciszają sprawę. Za chwilę potem mamy zaczątek wojny pomiędzy Pakistanem i Indiami. Też dochodzi do ostrzelania, też dochodzi do użycia armii z jednej i z drugiej strony, też dochodzi do bombardowań i sytuacja się powtarza. Dochodzi do piku, do zenitu i następuje w mainstreamowych mediach wyciszenie. Niedługo potem wzór się powtarza. Mamy tak zwaną dwunastodniową wojnę pomiędzy Iranem i Izraelem, do której to włączają się Stany Zjednoczone. Identyczna sytuacja. Mamy bombardowania, pik, zenit i wyciszenie. Mainstreamowe media wyciszają. W międzyczasie mieliśmy ataki Houthis, Mieliśmy ataki Hezbollahu, mieliśmy ataki Hamasu. Też dochodziło do piku, do zenitu i następowało wyciszenie. To samo z głodzeniem niewinnych Palestyńczyków w Gazie. Długi czas ludobójstwo ukazane, głodzenie, głód, brak leków, totalne zrównanie Gazy z ziemią, okrzyknięcie z tego powodu Izraela ludobójczym reżimem, między innymi w O N Z, rozpisywanie się mainstreamowych mediów na ten temat, opinie, czyli przyjmowanie stanowiska przez różne kraje na całym świecie, głównie potępiające Izrael. Mówimy cały czas o tym Izraelu elit, nie Bożym Izraelu. Nie Izraelu, do którego przyznaje się Pan Bóg Wszechmogący. Nie Izraelu Biblii, tylko Izraelu elit. Counterfeit. I potem znowuż wyciszenie. Teraz już generalnie o tym się mało mówi. Widzimy ten wzór, który cały czas postępuje. Ma on za zadanie, to pojęcie wszyscy chyba znamy, gotować żabę. Ma ten wzór za zadanie desensitize, znieczulić społeczeństwa świata. Tak, aby nie było paniki, aby nie było ucieczki z dużych miast, aby nie było emigracji, aby znieczulica tego, co nadchodzi, postępowała, aby ludzie jakoby przyzwyczaili się do sytuacji, w której coś tam niby się dzieje, wygląda źle, ale aby za każdym razem machali ręką i mówili, eee, to już było.
Jak zwykle skończy się niczym. O to chodzi. Zauważcie, że za każdym razem te skoki w górę do tego piku, do tego zenitu, za każdym razem są bardziej drastyczne, gorsze, cięższe, cięższe do zniesienia, bardziej znieczulają, prowadzą do większego znieczulenia serca ludzkiego. Przyzwyczajają ludzi, że jest coraz gorzej, ale to przemija. Pomimo tego, że za chwilę jest znowuż jeszcze gorzej i jeszcze gorzej i potem jeszcze gorzej. Ale to przecież za każdym razem przemija. Więc nie zwracajmy uwagi i za każdym razem, gdy będzie gorzej i gorzej i gorzej, po prostu nauczmy się z tym żyć. Taki jest przekaz elit. Postępująca znieczulica. Po to, aby w odpowiednim momencie, użyję takiego określenia, którym posługują się ci, którzy polują, hunters, aż w pewnym momencie te przysłowiowe dziki, dzikie świnie, które na przykład w Stanach są tępione i zaganiane do miejsc, w którym są zgromadzone i karmione, zostają zamknięte w potrzasku, bez drogi wyjścia. Są zaskoczone całkowicie i nie mają już drogi ucieczki. Potem kończy się to tak, że oczywiście wszystkie zostają unicestwione w tych kręgach, w tych pułapkach, w tych klatkach. To samo jest szykowane nam. Ten sam los.
Mając broń masowego rażenia na literę N, trzeba ludzi znieczulić tak, aby przypadkiem im do głowy nie przyszło, aby uciekać z tych skupisk, aby wynieść się na czas z tej klatki, w której ci ludzie są karmieni. Mega sprytna gra. Iście diabelska, która nie pozostawia żadnych wątpliwości. Zauważcie, że wszystkie te zaczątki mają swój ląd. Wszystkie te ładunki pozapalane na całym świecie mają swój ląd. I ten ląd się nie gasi, on się cały czas pali. Zobaczcie, że wszędzie jest rozgrzebany konflikt i tyka, aby w odpowiednim momencie kinetycznie odpalić. A ludzie w międzyczasie są znieczulani. Tak, aby wytworzył się w nich i umocnił tak zwany normalcy bias. Normalcy bias. Czyli założenie, że wszystko jest normalne, życie płynie normalnie, nie grozi nam nic. To są wszystko tylko pogłoski, to są wszystko strachy na lachy. <laughs> Lachy to Polacy. Tak kiedyś nas nazywano. To tak przy okazji. Nie dajcie się zwieść i oszukać, bo moment zamknięcia klatek, gdzie się dziki pasą, moment, kiedy ta kinetyczna wojna z Księgi Objawienia dziewięć w niedługim czasie nastąpi, może wielu, wielu, wielu zaskoczyć i pewnie zaskoczy. I wtedy będzie już za późno. Póki co módlcie się do Pana Jezusa Chrystusa, bo w Nim jest ratunek i tylko w Nim jest ratunek, bo jeżeli wasza relacja z Chrystusem będzie poprawna, Bóg będzie do was mówił, co macie robić. Bóg będzie do was mówił, w jaki sposób macie myśleć. Ale tylko wtedy, tylko wtedy, gdy wasza relacja z Nim przez duże N będzie w sprawiedliwości i będzie nienaganna. To tyle, jeżeli chodzi o mój komentarz na dzień dzisiejszy. Do usłyszenia. Trzymajcie się, zostańcie z Panem Bogiem.